Trzy.
Chodźmy od lewej, no.
Już, po, już wjeżdżamy, dawaj.
Od lewej. Czego?
Go.
Cztery.
Leci! Kurwa jak?
Ale...
Ktoś w plecy dostał.
Dobra, nie, nie, nic się nie stało.
No ja!
Dobra, spokojnie. To Piotrek kupisz smoka?
Skurwysyn!
Dobra, cicho.
Tak, tak, kupię smoke.
Do prawej, do prawej, przecież żeby ci cienie było widać.
Mogę smokować i dam flasza, bez flasza górą wam poszło.
No dobra, no.
I flashuję górą raz. Flashuję teraz górą.
Dawaj.
Dawaj.
O, nie trafiłem.
Dobra.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Pago flashuj. To jest Donata.
Dojazd Donata, Donat, dojazd Donata.
Donata, Donata.
Trzech tam chcemy?
Ale Pasza, zostań w mainie, Pasza, Jarek, zostań w mainie, ty.
Ja na wasz kontakt, ja na wasz kontakt na rondzie pikuję mida.
Ty.
Chodź, Jaro, boosta cię.
Smoka.
Nie chcę, siedem mam, co ty?
Dobra, jest spokojnie. Dobra, i tak zachodzi.
Ceta już, ceta.
Idę.
Ceta, ceta już.
Saju sam walczysz.
Wyszli, wyszli, dobra.
Nie ma nikogo.
Dojeżdża, leży, leży.
Dojeżdżają do nas, spokojnie. Dojeżdżają do nas.
Zarabopa go.
Dwóch jeszcze.
Ja na głośno.
Leży.
Ładnie, spokojnie. Macie czas, nie, nie broją.
Dwóch donat.
Dostał heada.
Kto sprawdza bombę?
Dwóch donat.
Izak ma.
Bomba na Donat.
Złapał.
Sprawdzasz?
Broi.
Broi, broi.
Nice.
Ładnie, ładnie, Jarek. Super, Jarek, zajebiście, o to chodzi.
Zajebiście, Jaro.
siedem H P i kurwa sztos.
Aj. Tak.
No.
Ja musiałem już grać totalną, tam wiecie.
Dobrze, dobrze, no Jarek, bardzo dobrze,
Dobrze, dobrze, dobrze, dobrze, dobrze.
Tak.
no. Tylko smok będzie opóźniony lekko.
Wykurwić od razu?
Tak, fleszyka dawaj, no.
Ja B rozflashuję.
Ja wam flashuję mid.
Połka mi dajcie.
Smok
Ja Saju,
Nietrafiony smoke.
nietrafiony.
uważaj Saju, ja odcięty
Flashuję mida.
Mamy mida.
jestem.
Pago sobie idzie do okna.
Saju, odcięty jestem.
Dobra,
Dajcie
Widzę, widzę, Jaro.
spokojnie.
ciszę troszkę.
Ej, ogólnie split A róbcie, róbcie split A, bo Pago jest w oknie.
Rampa B. Dużo jest pod B, dużo pod B.
Tak.
To chodźcie do mnie, do maina z bombą ktoś.
Oni kontrolę teraz przejmują i mogą
Pa, pa, Pago
Chodź ze mną, Pevor.
rotować.
idzie na A.
Ja tam fleszuję, Saju, uważaj.
Chodź ze mną, Pevor, już do maina.
Ogólnie do...
Oni przejęli to i mogli
Wy
Tak,
zrotować.
słyszycie, co mówi Bartosz?
tak, tak.
No tak,
Chodźcie do A.
Tak,
słyszymy, no.
Chodźcie do A.
tak. Możecie mieć w mainie typów, uważajcie, jakoś ustawka.
Ja zostaję już C T.
Dużo było pod B, dużo było pod B.
Ja bym tak szybko nie wchodził, powiem wam.
B S niesprawdzony, więc uważajcie.
Aha, ty tak na ostro chcesz.
Może być w donacie.
B S patrzyłem. Donat może być.
Temple, temple, temple.
Temple, nie sprawdziłeś. Temple M K. Nie, nie wychylajcie na nią.
Po głowie, po głowie jest w templu. W templu jest po głowie.
Ładnie.
Leży?
Leży.
Ta.
Dwóch C T.
Masz.
Od mida.
Super Pago.
Masz tam.
Po headzie.
Po głowie jeszcze C T.
Dwóch, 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 dwóch.
Daję na plecy.
Wychyla C T.
Nie wiem.
Ale ty...
Tak. Wiesz co, ja,
Ja ich zachodzę, Jaro,
Poczekaj
ja czekam na ciebie, no.
spokojnie.
teraz, Jaro, nic nie rób, nic nie rób teraz, Jaro, nie plantuj.
Jeden ma zero.
U mnie jest jeden.
Temple.
B S i Temple.
Templu, templu to.
I B S mógł wejść już.
To ja, Jaro.
Nie, dwóch Temple.
Dwóch temple.
Ładnie,
Brawo.
Nice, Saju.
super, zajebiście.
Otwieraj skrzynię na C S G O Skins. Z kodem MAESTRO otrzymasz darmowe dwa pięćdziesiąt oraz plus dziesięć procent do depozytu. Strona posiada codzienną darmową skrzynię, z której przy odrobinie szczęścia możesz trafić kosę. Na C S G O Skins co jakiś czas pojawiają się eventy, które zawierają różne tryby eventowe, gdzie możesz zdobyć epickie skiny. Dodatkowo funkcja Exchanger pozwoli Ci wymienić przedmioty na skiny, które Cię interesują. Strona posiada również tryb Case Battle, gdzie możesz toczyć bitwy z innymi graczami. Wejdź w link w opisie, użyj kodu MAESTRO i zdobądź swoje wymarzone skiny.
Ja, ja fleszuję dwa razy.
Flesza na snajperów na blisko też, albo górą, no tutaj.
Czy kiedy?
Ja daję na blisko.
Kolujcie flesze.
Dawaj.
Masz bombę, Piotrek, tylko.
Wiem.
Fleszuję raz.
Ale templa.
Daliśmy dwa.
Smok do C T zaraz doleci.
Nie widzę. Bez czysto. Donat.
Smoke C T.
C T nie ma sm-
Doleci.
To też para jest.
Dobra, spokojnie.
Doleci dopiero. Flashuję.
Jakiś palak
Daj mi ktoś.
Jest już, te, jest już w templu, jest w
głęboko templa daj.
Ja
templu już.
Ja donat spalę zaraz.
palę, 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 palę templa. A po co tam?
Dwóch, dwóch, dwóch.
Palę donat.
Po co, panowie?
Obitym w templu zero.
Prawo pik, prawo pik. Ładnie, trzy na dwa.
Donat jeszcze. C T. Po głowie ma dziesięć. Donat i C T.
Jak bomba?
E, głęboko. Pod maina. Tam na narożniku na końcu.
Mogę skanować? Nie.
Masz nejda.
Tak, ale do lewej.
Tu jest mama fałko, fałko.
Dobra.
Lewo rok. Ech.
Mamy palaka tu jeszcze? Pevor, będziesz mógł dopalić koń?
Pago, gdzie ty się ustawiasz?
Ej, Pevor, dopalisz wyjście z cave'a? Ja dopalę na blisko i zajmiemy sobie drugi pokój.
Tak,
Okej?
Mhm.
możecie, możecie.
Powiedz kiedy.
Mów kiedy.
A to pod B ścianę roz...
Mam rzucać?
Pal, pal, pal.
Palę.
Albo nie.
A jak środek jest?
Pikuję.
Środek, środek, środek dojechał! Kurwa, ja jestem C T.
Wracam po pakę.
Odcięli mi tego.
Mhm.
No
Rampę odpuściłem,
Ej, teraz
będzie mieli...
uważajcie.
powinniśmy mida zająć.
Oni
Aha.
Tak, ogólnie mi...
dojechali, w chuj.
A, zaskoczyłem.
Chodźcie, tam ja też zaskakuję tutaj.
No musicie tym donatem wejść, musicie, no kurwa, inaczej nie da rady, no.
Go, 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 go już.
Jeden
Ładnie, Piotrek.
Pięknie, Izak. Masz
B leży.
Typ w mainie może być.
granaty, Saju, nie?
Leży.
Super.
Ładnie, super.
To ten, co Pago go bił.
Patrzę, respa C T.
Tak, tak, no to ty nie ma, to mainie nie ma.
Jest T T, jest T T.
Patrzę. Patrzę, muszę ze środek zaraz przejmować.
Plant na donat.
Saju przejmuje środek.
Złap, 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 złap środek już.
Łapię do nas.
Złap, złap. C T jeden.
Izak, bardzo ważny frag tam, powiem ci, zrobiłeś.
Mhm.
I Saju później tego
Dziękuję.
No myśleli, że jest B i chłopiec na
openera.
Tak, ja, ja, ja łapałem gościa już, który
noże zapierdalał przy za.
Tak.
rotował, nie?
No trzeba, trzeba było pójść tym kurwa donatem, bo inaczej runda w pizdu by była, nie?
Ta, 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 dobry call, dobry call, Bartek. C T u nas. Jeszcze jeden A W P.
Dobrze, kurwa, do, Saju, jedziesz go, kurwa.
A W P!
Gdzie?
Na respie u nas. Raz rampą?
Ja bym zakurwił rush na B.
Raz rampą?
No, no
Jak to mówił Jarek Pasza.
Tak.
dobra, no to...
Ja mam A W P, więc będę mógł wam flashować tylko górą.
To da smoka, smoke, nie, daj smoka do cave'a, Jarek.
Ej, mogę dać tego smoka lurka. Dam smoka lurka.
Smoka do cave'a, pamiętasz?
Stąd, stąd, ze
Ja dam smoka lurka.
Nie, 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 na B jak już tam, z tego rogu tam, pamiętasz?
Dwa pamiętam, ale postaram się go dać zaraz. Do lewej bardziej, nie?
A co ty dajesz tu, Izak?
Ten do lewej bardziej.
Yy, no, no tu.
Smoka na lurka wam dałem, więc możecie sobie podchodzić pod tego smoła.
O tu, no nie, nie tak, ale dobra.
Nie wjeżdżamy już.
O.
Może nie być.
Długa, długa, długa.
Jedziecie, jedziecie.
Flashuję.
Ten smoke nam utrudni. Typ long jest jeden.
A...
Plantuję w smoku.
Ty gdzie ten jest?
Ładnie, zajmij tego longa.
Jeden leży.
Smoka na longa głęboko dajcie.
W cave jeden.
Smoka long głęboko. Ładnie.
Heaven jest.
Zabijcie. Jeszcze jeden y, do cave'a poszedł.
Izak, masz dwa flesze i moło tam, wiesz?
Pevor, jeden cave jest jeszcze.
Mam, mam, mam.
Flashuję długo jakoś. Przebijam do B S-a. On już skanował.
Mogę flashować B S.
Nice.
No oni w B S-ie już smoke fejdował.
Oj.
Jak paka?
Na
Do prawej.
Skok! Aj.
Kurwa, on zajebał se skana i zajebał mnie w B S-ie i Pewora najebał jeszcze.
Ja nie tego.
Aha.
No.
Piotrek wychyli z góry donat z A W P? Na donat?
Środek leży.
Ładnie.
Ładnie, zajebiście.
Blisko, blisko jeszcze, nice.
Jeden.
Nice, Mati.
Leży drugi.
Super, je, jedziecie, jedziecie.
Jadę.
Mati, pięknie!
Cave jest, cave jest bomba.
Paka.
Paka, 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 paka.
Bomba, bomba, bomba. No musicie tam pójść szybciej, im szybciej, tym lepiej, żeby tam typ nie dobiegł.
No.
Ja odsmokuję, ja odsmokuję, ja odsmokuję.
A W P, Red Room.
Dawaj.
Heaven, no, A W P, nie skoczę teraz. Odsmok... Odcinam ją, wiesz? Na razie. Czekaj.
Jest
Cave
No, y,
cave.
lewo.
cave, cave.
Lewo cave.
Nice,
Ładnie, super.
Jeszcze jeden
ja W P.
Jeszcze jeden.
B S, cave, jeszcze jeden.
Leży.
Super.
A W P okno, no była.
Ostatni A W P mid.
Dawaj, dawaj B.
Nie.
To dwa? On już C T będzie.
Tak, tak,
Może ci do A.
Możecie
To go.
cofnijcie, cofnijcie.
wyjść da teraz na pełnej, no.
Tak.
Zajebiście będzie.
Jest, jest, jest. Dostał flesza na papę.
Super.
Uważaj, żeby nie było pevor, jak coś bądź gotowy tu, nie?
Ja mam low pevor. Te.
Ustaw się i stój tak, no.
Plantuj.
Plecy, plecy.
Za besem splantuj, za besem.
Je.
Kurwa no.
Daj smoka do okna, daj i zróbcie takie coś teraz.
Da, dam do okna, poczekaj, nie wychylaj.
Piotrek, stój tutaj, daj flesza odbitego od ściany, żeby Donat się odbił, żeby snajper go dostał i ty Pago bądź
Mhm.
Jest Red Room.
blisko i wie, wie, wiedź tam.
W donat, nie?
Flashuję.
Tak, i od razu Donat jedziecie, no.
Smoka na A dali, na maina.
Boom.
A, wybuch.
I a, no a jedziecie,
Kupiemy czy mamy ci?
Palę tutaj.
Go, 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 go.
kurwa, nie bójcie się, wyskoczcie.
A W P B S.
Tylko...
Będę za giwerę, Pago.
Temple, temple.
Dobra, dobra, dobra.
Maka, maka.
A W P mnie pikuje.
Na
Smokuję C T.
Main.
blisko main, na blisko main i box duży.
Za boxem, za boxem i temple.
I
I main.
A main na wupa.
blisko main.
Blokowali. Kurwa, no szybciej trzeba wybiec.
Panie Jarek.
Cykaj hamów.
dwadzieścia pięć sekund.
Jeden ramo.
W kurde czasu.
Jedno mamo masz.
Tak.
Może blisko C T.
Ty, ale zgłupiałem pewno.
M T.
Co? Na cave'ie dwóch było.
Ej, żółty, przyjdziesz postrzelać to smoka? Czy nie dasz rady?
Kałacha tutaj.
O, ciężko.
A wupa może być na A, uważaj, Saju.
Bo będę miał duel zaraz.
Mhm.
Chodź, Pevor, teraz. Trzy sekundy zostały mi.
Rotuję za, rotuję za gość.
Smoka do okna, Pago rzucisz?
Słucham?
Smoka do okna rzucisz?
Jeden musi być na blisko w cave'ie.
Rzucę, no.
Cave jest. Cave se zajął teraz.
Ja jestem po tutaj na wylocie, na
Ja
Kurwa, biegam, tylko
tym.
wyszedłem.
pomagam, no czemu ja nie mogę nic wy wybiec
Zostałem z
Dałem smoka
sam?
cave'a.
okno. Ja mam iść po pakę?
A, jeszcze dwóch jest na B.
Dobra, idę po pakę.
Jest rondo.
Dwóch na B jeszcze.
Prawda.
C T smoka daj, daj C T smoka teraz. I ty Pago biegnij do niego.
Go B.
Jeden z templem może też wychodzić.
Jakie B? Na A.
No, rotują z B właśnie, bo jest czysty.
No, no dobrze. Smoka do C T masz, uważaj, yy, Templa. Snajper leży.
Donat.
Mam palaka.
Ładnie. Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden donat last.
Jeszcze jeden donat.
Co? Lewo, prawo?
Nie wiem, no.
Nie wiadomo.
Masz palaka jeszcze.
Mógł obiec też.
Wszędzie może być, nie? Bo mógł od maina też pójść. Masz najda na rozbicie jak coś.
Nie zdążę. On jest rozbroi, pa.
Aj, N temat.
Nie no. Bez sensu.
Ale przegrywamy znowu klacze.
Okno leży.
Donat.
Ja nie wyjdę.
Donat, donat jest. Lewo donat.
Uspokójmy panowie już sobie?
Ej.
Gala.
Kurwa, gala, gala.
Ej, typ jest w donacie.
Gala i Donat jeden.
Po lewej, po
Tak.
Cały czas lewo donat.
lewej, Pevor.
Ja wiem, ja wiem, do tego trzymam.
Macie spalić go?
No spal, spalcie go, spalcie go jak możecie.
On jest cały czas lewo.
Nie mamy.
Leży.
Nice.
Ładnie.
Brawo. Możemy
Zasmokowuję okno.
Ja patrzę.
zatrzymać teraz.
Tak, możecie razem się zebrać i wejść po prostu.
Zatrzymajmy sobie chwilę.
Ja bym ściemnił A, dał smoka do Z T.
No.
To daj, jak dasz radę.
Flash donat dawał.
Macie skrót od B?
Jest na, widział mnie.
Tak, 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 trzymaj.
To dwóch A jest, może być. Dwóch A raczej może być.
Tego może razem pod B po prostu.
To
Tak, możecie
Chodźmy pod B, no.
idźcie pod to B, no.
Przez respa, ale przez respa.
iść pod B, no.
Pewna, mogę C T dać smoka albo, albo dorzucę później.
Uwaga, uwaga, gala już.
Mam jeszcze flesza, jak chcecie.
Gala uważaj, Jarek, tutaj, no.
No. Ja patrzę.
Plant na długą.
Ej, smokuję, wiesz, tutaj.
Tam tak
Przeszuj długą.
Ja smokuję, poczekaj.
głęboko, no daj.
Fleszuję ci, Izak.
Ja w donat wchodzę.
I?
Kurwa.
To?
Dwóch cave! Dwóch, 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 dwóch lecą.
Izak.
Sorry. Dwóch wyszło już.
Czemu nie na pakę?
Aj, Jarek!
Nice try.
Nie słyszałem.
Granat umie, smoke na longa. Flash.
Tak, jakiś, uważaj, fake to może być.
Czterech, czterech, czterech.
Wchodzą, wchodzą, wchodzą.
Zostawiam cię, Izak.
No.
Jakieś dziwne smoki, oni nie trafili smoków, ty.
Jeden rampa.
Dojeżdżają mi w cave'ie. W cave'ie jeszcze jeden.
Wszedł?
Zamykam go. O, wybieg z beretami.
Pasza
Mamy defa?
Wraca, wraca,
ma defa.
Ej, chodźcie na trójkę na długą, chodźcie na trójkę
wraca do was.
Jarek ma, Jarek ma defa,
wjedziemy.
Palili.
ale spokojnie.
Chodźcie, wejdźmy na długą gościa.
Mogą mieć drugiego palaka jeszcze.
Mogą mieć drugiego palaka.
Chodź głęboko, proszę.
Blisko.
Nie no. Ja pierdzielę.
A masz dać flasha na galę?
Daj, execute jakiś dają, rzucają.
Mogę.
Wracam.
Wyjeżdżają, wyjeżdżają.
Wchodzą, wchodzą, wchodzą dużo. Ładnie, Pago, ładnie.
Super, Pago. Więcej?
Tak, tak, wchodzą.
Ale...
Super.
dziesięć ma! Rampa, rampa ucieka! Nie ma ammo! Na rampie.
Brawo.
Tak, uciekł na rampę głęboko.
Leży.
Brawo.
Ekstra, super.
Ekstra, ekstra.
Oni mają teraz forsa, nie ma, mają zero hajsu.
No jak to nie jest frak?
Robimy forsa, kurwa.
Dobra, piękna runda ma.
Dawajcie, w tym sezonie jeszcze nie zajebaliśmy takiego comebacka fajnego. Dawajcie, panowie.
No.
Dam z tego templa sobie tak na razie, sam tam patrz lewo.
Dobra, dobra.
Dobra.
Uważajcie znowu wejście B. Wchodzą B, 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 dużo, raz.
Dużo, dużo, objebani.
Cave'a nic, cave'a nic nie masz.
Mają M K?
Jest brama jeden.
Chodź na długą Saju, jak tam flesza już Saju.
Ładnie, ładnie.
Brama.
Jeszcze, jeszcze jeden w cave'ie. Do cave'a
Dwóch ma zero.
Flashuję na longa, flash.
Nie, nie, na razie nie.
Cave uciekł jeden.
Chodź, Pago. Tu jest wysoko. Ja mam smoka, jak coś.
A pierdolę, no.
My we dwóch jesteśmy.
Ja też.
No i byłem spóźniony, kurwa.
Ja smokuję to cave'a zaraz, wiesz?
Mogłem najpierw palić.
No, i gitara. Macie smoka na cave'a, smoka na rampę?
Wyszedł przez smokiem.
Jest rampa, rampa!
Nie no.
Powinien być obity teraz. Aj.
Kurde. Znowu wjeżdżają nam na tekach na B, nie? I moja iść do nich na B. Ja potem, potem mam Palaka i będę grał czas. W razie czego będę szybko wołał i cofał. Po
No, no.
Oni
Ja
prostu do, do
smoka do okna nie dają.
nic nie daję w rampę, Izak, daję sobie smoka i będę dojeżdżał to.
Dobrze.
W sensie... No. Biało mam, mogą jechać znowu.
Znowu raz B.
Wjechał, wjechał.
Wchodzą, wchodzą B znowu.
Mati, wyjdź, nie będą się spodziewać.
Wychodzę.
Jeszcze wchodzą. Flotujesz!
Ładnie.
Bez leży.
Ekstra.
Może być cave last. Podchodzę pod rampę.
Lurk.
Ładnie.
No.
Dobrze, Saju, wyczułeś.
Uważajcie, antyraż B. Teraz znowu, rzucajcie.
Teraz patrzę ci galę.
No, wskakuję tu.
B, znowu B.
Jadą, jadą.
No przecież kurwa!
Znowu na tekę. Brawo,
Ładnie,
Leży.
Pevor!
Pevor.
Graj agresję, Pevor, graj agresję, idę za tobą, graj agresję.
Leży.
Ładnie.
Cztery asysty, ty. Pięć asyst.
Ja pierdolę, ale zobacz, jakie
Ekstra, Pevor, super.
Zajebiście.
tam...
Mogłeś najda dać, Izak, tam, no.
Tam takie obrażenia poszły. Ja też rzuciłem najdę na rampę, stary.
Zajebiście.
Dałeś?
Ta, no ja nie wiem, jak to się stało, że oni przeżyli.
Poszły dwa nejdy. Bo za
Kurwa.
Kurwa, no że oni się wam tak przebili.
daleko, słuchajcie, słuchajcie.
Pevor!
dwadzieścia osiem,
czterdzieści pięć, siedemdziesiąt dwa, czterdzieści.
Nejda musicie bliżej
czterdzieści, piętnaście.
Cicho, ej.
rzucić.
Pevor, daj A W P, a ja dam Colta.
cztery, pięć, siedem, dwa, cztery, dziewięć, pięć, pięć, siedem, dziewięć, lol.
Chyba że Jarek ci kupi M cztery, Pago.
Panowie, na,
Daj, Jaro.
Chcesz czy nie?
na razie oni nas tylko raszują.
Nie, dobra, nieważne.
Oni nas tylko raszują, nic innego nie robią.
Ty, ale A W P leży tu.
Nie, no to niesamowite to już.
A czemu A W P leży? To sprzedaj to A W P, sprzedaj A W P
Sprzedać, sprzedaj.
Dobra, grajcie.
swoją, Jaro.
Już nie sprzeda, wyrzucił.
Spokojnie.
Uważaj na tego rasza znowu, schodów.
Znowu uważaj, rush B.
Smoke heaven dali.
Tam, tam na razie jesteś, wiesz?
Gala.
Wyższy mid, Pevor.
Kurwa mać.
No, no.
Dwóch do Donata biegnie.
Puszczam rampę, Izak.
Donat, donat.
Uważaj, uważaj, Donat, Donat,
Mam pakę.
Le ja, ja lecę do Saja.
biegną, ładnie.
Jeżdżają mi.
We wnęce jeden jest.
Jeden, do, dojedźmy go.
Bomba została.
Dojedźmy go, Pago, wiesz?
Oni kurwa jadą.
Do przy cave'ie gdzieś.
Nice.
Ładnie.
Leży.
I bomba w smoku tutaj, yy, w donacie jest.
I last mid był. Bombę mógł podnieść. Nie, nie, paka była na midzie. Nie
On może wziąć ją.
Ja idę C T złapać.
wjechała do donata.
No spokojnie, weź C T, proszę.
Aha, no dobra. To, to
Smoke na B.
Smoke B.
już na B, na B jest typ.
On mógł, no.
W podłożu, no.
Macie flash, smoke.
Daj mi pierwszemu, Pago, iść, wiesz?
Ty, typ na blisko gdzieś jest.
Daj mi pierwszemu.
Daję ci, no.
Chodź tutaj, ja idę sobie.
Znowu.
Kurwa, nice.
Brawo, brawo.
Ładnie.
Super, jedziemy.
Ja już nie rzucam tego drzewka, Izak, bo
Pevor grasz sam na midzie.
Mhm.
się boję tego rasza rampa.
No dobrze, no to...
Smoke okno, flash. Mogli wyjść.
Gasili.
Wyszli, wyszli. Dodam donat.
Wyszli, wyszli mid.
Tam Pevor jesteś.
Palili rampę głęboko.
Dobra. Smoke'a dam jakiegoś. Jeden okno.
Ja skracam maina.
A już kraca.
Jeden cave, dwóch cave jest, dwóch przy cave'ie, nie, wie, nie weszli do cave'a, na gali dwóch.
Złap C T, złap C T.
On mógł przejść do templa, czy nie?
A już kraca. Mógł.
Raczej mógł niby.
Pevor, ty powinieneś dalej tam trochę sobie pozycję zająć.
Ładnie, Saju.
Dwóch z mida leży.
Pod B chcieli iść, pod B chcieli iść.
Cicho, cicho.
Jeden okno raczej.
Ja cave podszedłem.
Cave leży. Tak, jeden rampa jest.
W respie leży.
Dobrze, Saju.
Super, Saju.
Nie wiem, czy las nie był przed bramą na B, nie skanował smoka kiedyś.
Mógł wejść B do, do
Mógł też wejść do B nawet.
Mógł wejść.
okna, mógł wejść wszędzie, mógł wejść. Bomba leży na heavenie.
Ja okno... Ja go nie widzę w oknie, on głęboko mógł wejść.
Ładnie,
Gitara.
Nice.
super, super, Saju. Ustaweczka perfekt.
Ta, ta.
Siadło.
Wyszło.
Jak było info, to od razu skrót wtedy. Ja byłem blisko, gitara.
Mogę głębiej spać albo wysadzę. Oj, tak głęboko do dziaro.
Nic mid, nic mid. Uważajcie to B. Teraz mógł do okna dali.
Palił
Mam smoka w
Heaven,
się przed B,
cave'ie.
heaven, heaven lecą.
palił się przed B, ale...
Ty dwóch! To oni byli z trzech cave, trzech cave.
Ładnie, ładnie. Walczycie we dwóch.
Jeszcze.
Ładnie.
Rampa, rampa! Po głowie, po głowie rampa.
Ja, albo w cave'ie.
Jeszcze jeden, jeszcze B S. B S ostatni.
dziesięć ma na B S-ie, ale jest chaos.
Idę z tobą. Chcesz flesza długą?
On jest blisko tu.
On B S może być albo long. Ma zero.
Blisko.
Pomagam ci.
Zero ma. Wyjedźcie na niego.
Ja z tobą. Dawaj, dawaj, długo chodź.
Go.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Nice.
Ładnie, o to chodzi, super.
Ty, oni w ogóle byli po prawej stronie już, ty.
Oni przez smoka ci przebiegli, nie?
Ciekawe. Ty, ale numer.
Po prostu. Przez smoka.
Wybieg? Nie wierzę. Wybiegli.
Flashuję. Może być heaven.
Na środek.
Donat, donat.
Yy, Donat, Donat, dużo, dużo, dużo jest Donat.
Ej, Pago, dasz mi flesza na galę głęboko?
Daję, uwaga, leci.
Trzech, trzech. No jak kurwa?
Bum, masz smoka na bramie też.
Ale nie weszli jeszcze.
Zatrzymał ich Saju. Oni trzech w donacie siedzą.
Ale będą wchodzić, będą wchodzić.
Dobra, lecę.
Ja od maina idę, tak.
Obici, Paweł,
Ładnie, dawaj.
Leży mi.
dobrze.
Ładnie, zajebiście, kurwa, Saju.
Zajebiście. O kur...
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden, ostatni donat.
Ostatni w donat.
Ciszej, ciszej już. W B się biega, jestem w smoku na C T.
Mhm, ja od ronda.
Kładzie. Fejkuję. dziesięć H P ma, patrzy w donat.
Nice.
Nice.
Ładnie, kurwa.
Uuu.
jeden H P, no kurwa!
Ale ja im tam dałem po
Super.
Pevor, ten zobacz.
sześćdziesiąt.
Ale Saju, zagraj się jak totalny, kurwa, szef, nie?
Lepiej,
Ten smoke.
Lepiej się nie dało, ty.
lepiej.
Spali za rampę, bo się zblokowaliśmy, jestem spóźniony.
Dobra.
Mi da nic nie wyszło.
Granaty, raz, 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 raz.
Chodzą. O.
Jeszcze dwóch, jeszcze dwóch. Obici, obici, spalili się. Na B jeden już.
Rzuć granaty Saju, ale ten niech Pevor wychodzi przez smoka.
Flesza mu daj. Daj flesza Pevorowi.
Nad, nad ciebie, Pevor.
Cisza, do rampy, do rampy, do rampy.
Dwóch rampa, jeszcze jeden.
Masz,
Rampa, no. Donat może być.
To smokuję tą rampę jakoś.
masz smoka pewnie jeszcze, nie?
Ta, daję na pakę.
Boostowali się, jest rampa last.
Ja bez defa. Stanowo mnie.
Groj.
O nie no.
A pierdziel.
Ale kurde. Szkoda, że bez defa po, poszedłeś.
Oni jeszcze raz mogą
Znowu dziewięćdziesiąt pięć,
No ale to i tak
raszować.
sto, pięćdziesiąt,
insta heada dostałem, nie?
Jeszcze raz mogą raszować.
sześćdziesiąt.
Uważajcie na to.
Cisza jest, nie?
Nic nie ma.
Pod B cisza w chuj.
No.
Kontrolujesz Jaro to? Bo ja pewne C.
Środka nie widzę.
Tak.
A!
A, a, wchodzą, wchodzą.
No, wchodzę. Ja do templa idę już.
Wjechali mi.
Odcięli mnie tu. Nice shot.
No i ja na pistolu
Poczekaj, Izak,
Smoka.
oczywiście.
poczekaj, Piotrek tam.
Plecy mam mid jeden go.
Ładnie, Piotr.
Gruba leży, jeszcze main, main, main jeden.
Spokojnie rozegrajcie.
Plecy jeden mid będzie.
Plecy?
Albo main dobiega.
Main jeden na pewno jest.
Leży main.
Nice.
Jeszcze jeden main. No.
C T, C T, C T.
I C T, C T.
Mam flesza, mam flesza.
Bombę ma chujowo.
Fleszuję mu.
Smoka masz.
Ja broję.
Trzymam, trzymam, trzymam.
Tak jest!
Aj, kurwa, ładnie, Pago.
Ekstra Izak!
Dzięki.
Kurwa, szefie, dobrze złapałeś.
Ja pierdzielę, ty, zawał Halina.
No jest zawa...
Jezusie.
Ej, tu są takie emocje, że nigdy nie doświadczyłem takich emocji, nie?
Zawał, zawał Halina.
Kurwa.
Widziałeś typa w cave'ie, po prawej chyba i tak jest. Ale nie wiem, czy...
Był na radarze, był na radarze, no.
Co za smoke?
Dwóch, dwóch.
No nie wierzę, dwóch jest, no.
Daj mi Pago.
Co chcesz, Jarek, kryć?
No, ja mogę wychylić na to cave'a, jak chcesz.
Dwóch, dwóch tam jest, możesz wyjebać im.
Mogli przejść.
Mogę ci flesza dać, jak chcesz.
Ja chcę, wychylam bez.
Hyperowego.
To ja wychylam.
Cofnęli, cofnęli, cofnęli.
Ja cofam już do tego, do Saja też. Oni by wjeżdżali mu.
Uważaj, bo y, okno mo nie? Mogą być celowanie w
Może być okno?
A, okno może być, tak.
okno. Znaczy okno nie, nie może być, ja trzymam, ale na midzie mogą być.
Ja idę mi da wychylę, sprawdzę co.
Poda jeden. Poda jeden tupał, jeden
A main.
Mhm. Ja schowany za ostatnim jestem.
tupał, jeden tylko.
Mam flesza jakby co, Saju, wiesz?
W ogóle uważaj, Jarek może być w oknie cały czas, typ może jakoś zachodzić, nie?
Pago para sobie to przyjąć, czy nie bardzo?
Ja mogę chwycić, no ale muszę B odpuścić.
Heaven pikował.
To zróbmy tak, ej. Zróbmy tak.
Odcinam.
Dobra.
Odcinam donat.
Saju, poczek, poszukam poda czegoś.
No dobra, dobra. Zobacz, czy tam stoi.
Odsmokowali w ogóle cave'a, nie? Więc musicie coś im sprawdzić.
Tu czysto, nie widzę nic. No już nie wiem, stoimy na dupach, to może wejdą do nas.
Ja w donacie.
Ogólnie no...
No gdzieś niech ktoś podejdzie.
Tylko mainem mogą wejść, więc raczej...
B, granaty.
Zachodzę już.
Pago, mogę ci długą fleszować, jak chcesz. Daj mi flesza, Pago, daj mi flesza.
No.
Proszę się do lewej, długą, do lewej.
Cave'ie.
Smoke tu jest, Jaro.
Chowam, nie, nie ma sensu.
Rampa jeden. Chowamy?
Nie, no nie ma sensu chyba, będzie hajs na ostatnią.
Pasza, Pasza nie ma pieniędzy, więc Pasza mógłby zachować na W P, E W P, nie? Na kolejną, bo za ostatnią, bo nie będziesz miał, nie będzie A W P.
Jest w cave'ie.
Tak. Cofam. Jeszcze jeden mógł tam lecieć, wiesz, od respa Saju.
Mhm. Ja się chowam już do... Nice,
O! Był ten pierdzielony donat.
Dobra, ale Saju ci rzuci. Weź mnie zanajduj, Pago, please.
Flash B. Jadą B, no nie no! Trzech wjeżdża.
Graj, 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 graj.
Nice.
Ładnie, super.
Słyszał. Jest tu jeden w cave'ie.
Pa W P jeden na B.
Cave jest.
Przeszedł przez smoka, nie wiesz.
Dobiega cave, dobiega cave.
Pa W P na B, Saju jeden.
Jaki gracz ty?
Po lewej.
In cave, obity też.
Polaka masz?
Ciamu.
Tego nejda pierdolonego, kurwa, na przelot. A raszują nam rampę co rundę.
Ale ograł. Dobrze
Ładnie,
Ograł.
go biłem.
Ważna runda, ej.
ładnie, słuchaj.
Nice.
Ja palę tą galę.
Daję, daję okno.
Jak dadzą smoka, to dajcie mi na boosta. Ja będę to trzymał.
Proszę raz mi da.
Dali. Daj mi boosta, daj mi boosta szybko.
Znowu mogą jechać B, nie ma nic na środku rzucone.
Daj mu i tak boosta.
Dwa palaki.
Ty masz pewczy, nie?
No ta, trzymam.
Ja za smokiem stoję.
Dwóch, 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 dwóch. Jedzie, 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 jedzie. I heaven.
Migala mi pikuje, no, no nie no.
O.
Niestety. Rzucają granaty mi tutaj już.
No, G G, kurwa. Niestety. Co nie siada.
Ktoś tam flesza, no nie, nie obiecuję, że będzie zajebisty.
Oj, tam wyjebiemy.
Prawo blisko.
Nie wyjebie. Na krótko brama prawo.
Mid leży.
trzy na dwa macie.
Dwa na trzy.
A gala czysta?
Nie wiadomo.
Wiadomo.
W cave'ie był.
Idę, idę do ciebie, Jaro.
Gala, gala powinna, może jest przy cave'ie. Może być w cave'ie dalej.
Nie mam, nie mam tego. Jakbyś to mnie wszedł na paczkę szybko podsadził.
Wejdźcie tą rampę po prostu.
Chodź na paczkę, albo nie. Schodzi smok, celuj się. Celujmy się tutaj. Stójmy.
Mhm.
Gale w sensie.
Ja trzymam rampę.
Tak, gala go.
Jest wnęka.
Wnęka, wnęka, wnęka.
Wnęka, wnęka jest.
Leży.
Ładnie.
Gdzieś w besie nie był?
Palę deep.
Może być bez.
Dwa na dwa macie.
Fleszuję długą. Chodzisz?
Plecy uważaj za
Uważaj plecy, no.
Idę, ple, idę plecy patrzeć, wiesz?
Wyjechał z cave'a. I plecy.
Plecy.
Nice try.
Oj, oj, oj.
Ogólnie my w tej ostatniej rundzie mamy, gramy, default to jest zajęcie cave'a, no. Przecież, tak? My zawsze gramy. A wy, a
O, i patrz, ten palak na
No, wiedzieliśmy, że to
wy, a,
rampę musi być dużo głębszy w ogóle, bo
samo grają znowu.
a, a, a wy, a wy ogólnie podsadzaliście się, kurwa, nie?
spaliłeś właściwie taką rampę, jakbyśmy my chcieli raszować.
No chujowo, że się tam podsadzaliście na tą paczkę. Ogólnie ta podsadzka, tą paczkę to się, kurwa, nie podsadzajcie się tam, no.
Na pierwszego za wupa dobrze jest posadzić się.
To tak, tylko, tylko wtedy, a z riflem to nie ma co się podsadzać, no to jest w ogóle useless.
Od razu.
Jak gramy default, to zawsze cave'a zajmujemy, no. Czyli gramy sobie swoją gierkę.